Witam Cię na spotkaniu z pasjami, Twoimi pasjami. Pozwól sobie, aby ta chwila była wyłącznie Twoja, taka wyjątkowa, jedyna w swoim rodzaju, ponieważ każdego dnia możesz odkrywać swoje nowe pasje. To działanie, które robisz na co dzień, czy też od święta, ale chcesz, aby było pasjonujące, satysfakcjonujące i wyjątkowe. I teraz jesteś odkrywcą tych pasji, chcesz, aby tak się stało i tak się dzieje teraz. Zamknij wszystkie tematy na chwilę, na czas tego spotkania za drzwiami i wejdź tylko i wyłącznie w przestrzeń tego, aby Twoje działanie było pasjonujące w każdej chwili Twojego dnia. Przyglądać chcesz się teraz tym działaniom. W swojej gotowości na ten moment będziesz mógł, mogła je zamieniać, układać, tak aby były wyjątkowe. Gotowy, gotowa? Zaczynamy. Przyjmij sobie pozycję, która będzie wyjątkowa. Rozgość się w tej pozycji. Poczuj, że Twoje stopy dotykają ziemi, która daje cudowną, piękną energię życia. Zamykasz oczy i bierzesz głęboki wdech i wydech, wydech, wydech. Zauważasz, że ten oddech jest oddechem życia. Oddechem życia, który karmi wszystkie Twoje komóreczki, każdą część Twojego ciała. Pozwalasz, aby ten oddech życia w każdej chwili naszego spotkania i poza nim dawał Ci siłę, zdrowie i satysfakcję. I jeszcze raz weź głęboki wdech, zatrzymaj go i wydech, wydech, wydech.
Bardzo dobrze. A teraz wyobraź sobie i poczuj, że masz doskonały kontakt ze swoją mądrością. Możesz ją nawet widzieć. Możesz wiedzieć, że po prostu jest w tobie. Każdej chwili może podpowiadać tobie to, co dla ciebie najlepsze. I teraz szczególnie chcesz skorzystać z tej wiedzy, tej mądrości, tak aby przepłynęła przez twoją świadomość, połączyła się z sercem i dała ci najlepsze informacje, jakie potrzebujesz na ten moment w temacie pasji, hobby, twojego bycia w zgodzie z działaniem, które wykonujesz każdej chwili. I jeszcze raz weź głęboki wdech i wydech. Integrujesz się teraz z rytmem tego oddechu, oddechu życia. I rozpoczynasz piękną podróż w świat pasji, korzystając z tego, co będę mówić i jednocześnie patrząc, jak twoja cudowna wyobraźnia, mądrość będzie mogła to dopełniać. I teraz pozwalasz sobie odbyć w podróż na wyspę, w której znajdują się sami najlepsi eksperci, specjaliści, którzy już czekają na ciebie, na ten moment gotowi pokazać ci różne pasje, zainspirować cię nimi. A ty jesteś gotowa, gotowy, by wyjść naprzeciw tym pasjom, zainspirować się od osób, które bardzo chętnie ci to pokażą, zobaczyć inne osoby, które cudownie swój czas wolny, ten osobisty, jak i zawodowy, czynny, spędzają. Bierzesz wdech i z wydechem znajdujesz się już na tej wyspie. Oddech życia przenosi cię na tą wyspę.
Rozglądnij się teraz, na jakiej wyspie jesteś. Gdzie zaprowadziła cię twoja wyobraźnia? Rozglądnij się i pozwól sobie zobaczyć piękną energię w działaniu, satysfakcję, radość, siłę. Na tej wyspie są tylko osoby, które kochają to, co robią. Są zafascynowani tym, co robią. Każda chwila spędzona ze sobą w działaniu, czy też niedziałaniu, daje im niesamowitą satysfakcję. A ty chodzisz sobie między nimi na razie, obserwujesz ich, oddychając głęboko i spokojnie, głęboko i spokojnie. Oni tworzą przeróżne przestrzenie, w zależności co kochają robić. A ty wchodzisz sobie w te przestrzenie i obserwujesz, jak oni się zachowują, kiedy robią coś wyjątkowego, jak myślą, jak funkcjonują. Poobserwuj sobie teraz. Przywołaj różne ich pasje, ich hobby i wejdź w te przestrzenie i pobądź tyle czasu, ile potrzebujesz. Zrób to teraz. Oddychasz głęboko i spokojnie. Twoja mądrość kieruje cię tam, gdzie teraz czujesz, że możesz i znajdujesz to, co dla ciebie najlepsze.
I teraz szczególnie jedna grupa osób przyciąga cię. To ich działania, ich pomysły stanowią dla ciebie inspirację. Wśród nich jest jeden wybrany ekspert, specjalista z tego tematu. Podejdź do niego i porozmawiaj o tym. Niech powie ci, co w tym temacie, w tej pasji jest tak wyjątkowego i co ty możesz wziąć, poczuć, zapamiętać i skorzystać z tego, jak wrócisz do stanu tu i teraz. Wokół tego specjalisty, ciebie, gromadzą się inne osoby. Mają tak wielką ochotę powiedzieć ci, jak cudownie jest właśnie robić to, co oni teraz. To twoja mądrość wybiera ci tą pasję, to, co najbardziej tutaj lubisz i kochasz robić. Może coś, co dotąd było u ciebie uświadomione, ale nie do końca chciałeś się do tego przyznać. Teraz możesz. Dajesz sobie takie prawo. I cała ta przestrzeń pięknie ci w obrazach, w świadomości pokazuje, a ty chłoniesz każdym oddechem życia. Czujesz źródło inspiracji, jakby ubierało wszystkie komórki twojego ciała. Pozwól teraz, aby twoja wyobraźnia zaczęła działać w tej pasji. Zobacz, co teraz możesz robić u boku tych ludzi. Jak myślisz, jak ty sam, sama się zachowujesz. Zrób to po swojemu teraz. Oddychasz głęboko i spokojnie. Głęboko i spokojnie. I czujesz, jak wypełnia cię siła, radość.
Cały sobą, cała sobą. Wypełniona jesteś tą pasją, życiem, które wraca do ciebie, kiedy realizujesz to, co kochasz. Nie ma znaczenia, jak ktokolwiek, cokolwiek to odbiera, ponieważ jesteś wśród ludzi, którzy dokładnie to samo rozumieją, kochają. Masz z nimi wspólny temat, wspólną inspirację i motywację do działania. Zobacz, jak wzajemnie się inspirujecie i motywujecie. Zapamiętaj i pozwól sobie przyjąć wszystko to, co będzie cię wspierać, kiedy wrócisz do rzeczywistości. Zapamiętaj te obrazy teraz. Bardzo dobrze. A teraz zobacz, jak świętujesz z nimi, ze sobą samym, to, że odważyłeś się realizować tą pasję, która teraz przyszła do ciebie. Zobacz, jak to wpływa na inne działania w ciągu twojego całego dnia. Jak zmieniają się działania na te, które mają w sobie również radość i siłę, satysfakcję. Zobacz, jak otwiera się teraz piękna przestrzeń na kolejne pasje. Wszystko, cokolwiek przychodzi teraz, pozwól, aby przyszło, aby stało się tobą. Wszystko to, co najlepsze, bo tylko to chcesz, aby było w twoim życiu. Zobacz, ile osób masz wokół siebie, a jednocześnie masz swoją przestrzeń, w której jesteś sam ze sobą. Pobądź teraz, naciesz się na tej wyspie tymi miejscami, z ludźmi, bez ludzi, w towarzystwie tej przestrzeni, w której jesteś na swój własny sposób.
Oddychasz głęboko i spokojnie. Bardzo dobrze. Zauważ teraz, że na tej wyspie jest jeden jej przedstawiciel. Jest wyjątkową osobą, która działa w pasji, działa w radości. I teraz przekazuję Ci piękny certyfikat Twoich własnych pasji. Zobacz, co ten certyfikat zawiera. Przeczytaj to, co jeszcze nie zobaczyłeś. I pozwól sobie, aby stało się to kolejną inspiracją do całego naszego spotkania. Podziękuj teraz całej tej przestrzeni i na znak powrotu powoli do tu i teraz wracasz do swojej postaci, opuszczasz tą przestrzeń, wracasz do swojego miejsca czasoprzestrzeni. Wiesz już, czym są twoje pasje. Wiesz, że ta przestrzeń każdego dnia otwiera się jeszcze bardziej i masz ochotę realizować to, co naprawdę kochasz robić w każdej chwili swojego dnia. Twoja świadomość ma w tym temacie już wiele swoich celów. Zabierasz je ze sobą. Zabierasz te wszystkie informacje, które uznałeś za potrzebne. A jak będziesz teraz gotowy, gotowa, całkowicie wrócić do tu i teraz, na znak powrotu weź głęboki wdech i wydech. Otwórz oczy.
I zobacz, przywitaj swoją rzeczywistość. A ja Ci pięknie dziękuję i do zobaczenia w kolejnym naszym spotkaniu.
Dodaj nas do ulubionych na Facebooku, TikToku, Spotify i Instagramie.